Grodzisko Sędziszowa trzy, tak to jest zaznaczone na mapie. Droga bojowa trzysta siedemdziesiąt dwa metry, tam chyba pójdę też tabliczkę zamontuję, przygotuję. A tam jest Wielisławka, też trzysta siedemdziesiąt dwa metry nad poziomem morza. Wieje tu jak jasna cholera. Tam jest góra Wołek. Nie pamiętam ile ma, ale tam byłem jakiś czas temu. Mam tam takie fajne stanowisko obserwacyjne. No, a ja sobie idę, idę, idę sobie, sobie, bardzo sobie, no bo komu? Sobie, do przodu. Jak to Stasiek w terenie. Proszę bardzo, tak to wygląda. Te grodzisko Sędziszowa trzy, bo jest jeszcze dwa i jeden. Dwa jest tam właśnie pod Wielisławką, a jeden jest za drogą, za rzeką. Innym razem będę tam penetrował. Pozdrawiam, Stasiek w terenie.